Pytanie, bo ty jesteś człowiekiem, który, wiesz, absorbujesz wiadomości, szybko je przetwarzasz.
Wchłaniasz.
Kojarzysz księdza Woźnickiego z Poznania?
Oczywiście, że księdza Michała Woźnickiego kojarzę, to jest wielka postać, to jest człowiek, który heroiczną walkę toczy, który o fałszywej pandemii cały czas mówił, który tam policjantów musztrował, jest prześladowany niesamowicie przez ten zakon salezjański, szczególnie przez księdza Jacka Bielskiego, a Bielscy to byli tacy żydowscy partyzanci z Białorusi.
Wielka postać, tak, tak, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
To jest film o nich nakręcony w Hollywood, tak.
Tak, okrutni, okrutni mordercy i złodzieje, tak.
Polaków w Nalibokach wymordowali, to jest znana historia i dziwi mnie właśnie, że taki człowiek z takim nazwiskiem jest w zakonie, znaczy dziwi, no to wiadomo dlaczego jest i dlaczego prześladuje księdza Woźnickiego ten człowiek.
Mhm. Mhm. Tak. Nie dziwi.
A to Polacy wtedy w Ribokach chodzili?
Ale chciałem... Nie, to miejscowość taka. Słuchaj, wiesz co, mam dzisiaj dzięki kamratce Joannie z Kielc uzmysłowiłem sobie naszą niewdzięczność i zaniechanie wobec księdza Woźnickiego, ponieważ my w swoich programach za mało o nim mówiliśmy, za mało mówiliśmy o jego postawie i o jego
Proszę bardzo.
No ksiądz się modlił za was, jak byliście we więźniu.
walce. Wiemy, tak, wiemy, doniesiono nam i pokazaliśmy wprawdzie kilka razy, jak tam ta interwencja policjantów była na tej prywatnej mszy u księdza. Pokazaliśmy jego postawę w sądzie, jak pięknie się zachowywał. Więc tutaj dzisiaj przed północą jeszcze, jest przed północą czy po północy?
Już jest po.
Po. Chciałem księdzu Woźnickiemu życzyć przede wszystkim zdrowia, bo to jest zagończyk, on sobie zresztą da świetnie radę i chciałem ukłonić,
Czy by nigdy we własną wierze nie zwątpił.
tak, chciałem się mu ukłonić do samej ziemi. Marcin też, Marcin też i Fryderyku, dziękujemy Ci, że Ty też, tak.
Ja też.
I chcę powiedzieć, że modlitwy księdza to nie jest tak, że przechodzimy nad tym do porządku dziennego. Uważajcie, kamraci, uważajcie, uważajcie. Marcin i ja, ja i Marcin jesteśmy dłużnikami księdza Woźnickiego. Tak to proszę traktować.
On dzisiaj był we Wrocławiu, w inspektoracie salezjańskim, tam miał takie ostre starcie z księdzem notariuszem, czyli takim pisarzykiem kurialnym i powiedział ksiądz Woźnicki do niego, że ksiądz ma piękną semicką urodę, coś w tym stylu, się zaperzył bardzo strasznie.
Pochwalił go, pochwalił go. Popatrz, jakimi pięknymi słowy go pochwalił, popatrz. Bo widzisz, bo może tamten ksiądz był rzeczywiście pięknej semickiej urody, tak, ale ten tłusty parch, co się tak, wiesz, co resztki jedzenia z brody zmazuje, nie ma pięknej semickiej urody.
Miał taki wygląd, miał taki wygląd. Tak, tak, Józef Eliahu Parypa, tak, tak, tak.
Nie, nie. On ma wyjątkowo paskudny wygląd.